Joao Moutinho przedłużył swój kontrakt o sezon. I nie mówię tutaj o zawodniku Jagiellonii, tylko oczywiście o piłkarzu Bragi, o trzydziestoośmio już letnim pomocniku, o zawodniku, którego w reprezentacji Portugalii w kontekście liczby występów przerasta tylko i wyłącznie Cristiano Ronaldo. No, gość jeszcze sezon sobie pogra i to jest dosyć imponujące, że nadal chce go mieć klub na takim poziomie jak Braga, czyli no umówmy się, nie mówimy tu o jakichś oldboyach, o jakichś słabeuszach, tylko o klubie z pewnymi ambicjami w ramach Ligi Portugalskiej. Sam Moutinho dwadzieścia dwa mecze w ubiegłym sezonie Ligi Portugalskiej. Wydaje mi się, że to całkiem solidny wynik. Ponad połowa rozegranych minut, ponad połowa spotkań rozpoczętych w wyjściowym składzie. To nadal jest bardzo przydatny piłkarz. Jedna bramka i dwie asysty może jakiegoś wielkiego wrażenia nie robią, ale nadal jest to po prostu ktoś, kogo warto i fajnie po prostu w swojej drużynie mieć. Sam Moutinho ma całkiem barwną karierę za sobą. W Sportingu oczywiście raczej go nie kochają po tym, jak przeszedł do Porto, ale potem było Monaco i to Monaco w tym swoim bogatym, że tak powiem, etapie. Potem pojawił się transfer do Wolverhampton, co no też było elementem gdzieś tam zbierania tej portugalskiej kolonii w drużynie Wilków, na koniec Braga. No i nie wiem jak wy, ale mam takie nieodparte poczucie, że Joao Moutinho no, powinien był w którymś momencie występować w jeszcze większym klubie. Naprawdę bardzo dużo wskazywało na to, że to jest gracz na jeszcze większe, w klubowej przynajmniej piłce, granie. Nic takiego się ostatecznie nie wydarzyło i też no, trudno mówić, żeby ktoś, kto zaliczył sto czterdzieści sześć występów w reprezentacji Portugalii, miał jakąś karierę będącą zawodem, ale mimo wszystko chyba jakiś tam drobny niedosyt pojawiać się tutaj może. No zobaczymy, może coś niesamowitego osiągnie jeszcze w tym swoim, możliwe, że ostatnim, ale wcale nie powiedziane, że ostatnim sezonie w Bradze. Zdrowia pozostaje życzyć i żeby ten najbliższy sezon to też było przynajmniej połowa możliwych występów zaliczonych przez Joao Moutinho.